ETF. Trzy litery, które zmieniły świat inwestowania. Czym jest ten wynalazek i dlaczego nawet w krypto robi furorę? Wartość główna. ETF, Exchange Traded Fund, to fundusz inwestycyjny notowany na giełdzie, którego udziałami handlujesz jak zwykłą akcją. Co w tym niezwykłego? A to, że kupując jeden ETF inwestujesz od razu w cały koszyk aktywów, na przykład w indeks WIG20, S&P 500 albo w surowce. ETF-y zwykle śledzą wyniki danego indeksu czy sektora, dając inwestorom tani i wygodny dostęp do szerokiego rynku. Zamiast samodzielnie kupować 500 spółek z S&P, kupujesz jeden fundusz ETF i masz ekspozycję na wszystkie naraz. Dzięki niskim kosztom i prostocie ETF-y zdobyły ogromną popularność na świecie w ostatnich latach. W polskich realiach też znajdziesz ETF-y na GPW, na przykład na WIG20 czy na DAX. Coraz więcej osób z nich korzysta, także w ramach IKE IKZE. Co ciekawe, trend ETF wkracza nawet do świata krypto. W USA zatwierdzono fundusze ETF na bitcoina, które pozwalają inwestować w BTC poprzez zwykłą giełdę. Takie produkty przyciągnęły już miliardy dolarów od inwestorów instytucjonalnych. To przełom, bo oznacza, że kryptowaluty weszły na salony tradycyjnych finansów. Dla rynku to znak większej akceptacji i stabilności w długim terminie, choć potencjalnie mniejszej zmienności. Dla Ciebie to jako inwestora ETF to po prostu wygodny sposób, by budować zdywersyfikowany portfel. Czy to w akcje, obligacje, surowce, czy nawet pośrednio w bitcoiny. Bez zgadywania pojedynczych strzałów. Interesuje Cię proste inwestowanie bez wybierania pojedynczych spółek? A może chcesz łatwo wejść w cały rynek naraz? ETF-y mogą być odpowiedzią. Zostań z nami. Subskrybuj kanał Quant na Skróty, gdzie w prostych słowach omawiamy nowoczesne narzędzia inwestycyjne.